Drodzy mieszkańcy całego regionu, już w najbliższą sobotę, dwudziestego szóstego sierpnia, odbędą się dożynki gminne gminy Kęsowo. Serdecznie Was zapraszam. Od godziny piętnastej msza święta, potem przemarsz korowodem do parku, w asyście orkiestry strażackiej, a potem moc atrakcji, proszę Państwa, w parku loteria fantowa, konkursy, konkurs S O S, turniej S O S, rozstrzygnięcie konkursu wieńców dożynkowych, darmowe jadło od wszystkich kół gospodyń wiejskich, a wieczorem występ Gwiazdy Wieczoru o dwudziestej pierwszej. Specjalnie dla Państwa wystąpi grupa Freaky Boys z przebojem Do Białego Rana. Imprezę poprowadzi D J Peter Żalna, a o godzinie dwudziestej trzeciej dla najmłodszych naszych odbiorców Roxy OK. Serdecznie wszystkich zapraszam na najlepsze w tym regionie dożynki gminne w Kęsowie.